Dzień dobry, kłaniam się nisko i zapraszam Was na kolejny odcinek cyklu Ósmy Bieg. Dziś porozmawiamy sobie o zespołowym partnerze Roberta Kubicy. Jedziemy. George Russell to jest kierowca, o którym w zeszłym roku mówiło się bardzo wiele, także w Polsce. Kibice najpierw zastanawiali się, czy aby ten młody Brytyjczyk nie zabierze miejsca Robertowi Kubicy w Williamsie. Później, gdy Claire Williams już go zakontraktowała, no to zaczęliśmy się obawiać, czy zdecyduje się do drugiego fotela wsadzić właśnie polskiego kierowcę, no ale udało się i dzięki temu moim zdaniem będziemy mieli chyba jedną z najciekawszych par, jeśli chodzi o kierowców w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym właśnie w Williamsie. Kapitalne, kapitalne połączenie młodości i doświadczenia dwóch bardzo szybkich, bardzo pracowitych kierowców. To naprawdę może być bardzo, bardzo intrygująca i interesująca mieszanka. O George'u Russellu dziś będę Wam mówił, a nie o Robercie Kubicy. Tego kierowcę chcę Wam przybliżyć. Spróbowałem znaleźć kilka ciekawych, mam nadzieję także dla Was historii. To nie będzie taka po prostu biograficzna opowieść o George'u Russellu, ale właśnie od takiego krótkiego, bardzo krótkiego, obiecuję, rysu biograficznego George'a chcę zacząć od takich właśnie bardzo podstawowych informacji o tym kierowcy.
George Russell urodził się w dziewięćdziesiątym ósmym roku w Kings Lynn. W kartingu zaczął ścigać się w wieku ośmiu lat, no i bardzo szybko zaczął wygrywać i zdobywać kolejne tytuły, które pozwoliłem tu sobie pominąć, bo nie starczyłoby nam czasu na wymienienie choćby połowy z nich. A jeśli chodzi o jego osiągnięcia w tych doroślejszych seriach, to te najważniejsze to na pewno zwycięstwo w G P trzy i ubiegłoroczny triumf w Formule dwa.
No i jeśli chodzi o takie czysto biograficzne informacje, to już wszystko. Obiecuję, że więcej nudnych rzeczy o George'u Russellu nie będzie. Znalazłem cztery historie, których, który, z którymi chcę się z Wami podzielić. Każda z nich pokazuje George'a od nieco innej strony. Zaczynamy od historii związanej ze startem w wyścigu bardzo ciekawym samochodem. O jakiej kaczce tutaj mówimy? Oczywiście o Citroenie dwa C V, który potocznie w Polsce nazywany jest właśnie Citroenem Kaczką. Bardzo popularny samochód, bardzo charakterystyczny, na pewno go kojarzycie. Samochód zbudowany przez Citroena, aby Francuzi mieli taki łatwo dostępny, tani i prosty samochód. No właśnie, on był tani i prosty, to też przekładało się czasami jednak na jego dużą awaryjność, ale nie przeszkodziło to w tym, aby kilka serii wyścigowych właśnie z udziałem tych samochodów powstało. No i w jednej z takich serii wyścigowej jeden wyścig zaliczył nam właśnie George Russell. To był rok dwa tysiące czternasty, w którym to George Russell chciał wyjechać już z Wielkiej Brytanii i pojeździć trochę w Europie w Formule Renault. Ale przepisy, mówiąc w dużym uproszczeniu, w Wielkiej Brytanii były tak skonstruowane, że musiał zebrać odpowiednią liczbę pieczątek do swojej licencji, tak aby właśnie mógł w Europę, w świat wyjechać. No ale zebranie tych pieczątek okazało się wcale nie takim łatwym zadaniem, jakiejś jednej pieczątki brakowało. Więc George poszukał jakichś wyścigów, no i okazało się, że jest dostępny wyścig właśnie Citroenami dwa C V i dzięki temu będzie mógł tę kolejną, już ostatnią, decydującą pieczątkę w swojej licencji postawić. No i pojechał na ten wyścig. W tym wyścigu brało około dwudziestu pięciu samochodów, brało udział. No i George mówi, że było to o tyle ciekawe doświadczenie, że praktycznie przez cały czas trzymał gaz wciśnięty w podłogę. Te samochody w ogóle nie jechały jakieś osiemdziesiąt sto na godzinę, to maksymalna prędkość, które osiągały. Mówił, że przez kilka okrążeń był popychany przez innego kierowcę w tylny zderzak i to pozwoliło mu czasami po prostu szybciej jechać. No i udało mu się ten wyścig przejechać, zdobyć tę pieczątkę, no a później oczywiście już przesiadł się do dużo szybszych i dużo ciekawszych samochodów. Z takiego kronikarskiego obowiązku sprawdziłem, słuchajcie, jakie dane techniczne mają takie wyścigowe dwa C V-ki. czterdzieści czterdzieści pięć koni to jest moc, ale waga to jakieś pięćset trzydzieści kilogramów, więc no jakoś tam te samochody delikatnie się odpychają, ale oczywiście to nic imponującego. No ale jeśli chodzi o koszty wystartowania w takim wyścigu, to już jest dużo bardziej imponujące. tysiąc pięćset do dwa tysiące funtów, tyle mniej więcej kosztuje przygotowanie takiego samochodu do sezonu, więc naprawdę jest to dość tania alternatywa, jeśli chodzi o ściganie się na jakimś tam poziomie. Mamy takie same samochody, więc walka jest wyrównana i na pewno ciekawa, więc gdyby ktoś chciał w Wielkiej Brytanii jeszcze spróbować swoich sił za kierownicą Citroena dwa C V, to te wyścigi, z tego co wiem, wciąż są rozgrywane. No ale to tyle, jeśli chodzi o tę pierwszą historię. Przechodzimy teraz do historii numer dwa, która związana jest z tym, jak George pukał, jak George dobijał się do ekipy Williamsa. Przenosimy się w czasie do roku dwa tysiące siedemnastego. Wtedy to George Russell próbował już dostać się do ekipy Williamsa na sezon dwa tysiące osiemnasty. Wiemy, że ostatecznie w sezonie dwa tysiące osiemnastym w Williamsie fotel dostał Siergiej Sirotkin, no ale George próbował to zrobić, próbował zastąpić Rosjanina. No i wykorzystał do tego dość ciekawe wyjście, gdy umówił się już z Paddym Lowem na spotkanie, to przyszedł tam i nie polegało to spotkanie tylko na tym, że George usiadł, wysłuchał wszystkich pytań Paddy'ego Lowe'a, odpowiedział na nie, opowiedział trochę o sobie i o tym, co może wnieść do Williamsa, ale przyniósł ze sobą przygotowaną w PowerPoincie prezentację. Dla tych z Was, którzy pracują w korporacjach, to pewnie nie jest nic dziwnego, ale uwierzcie mi, że w świecie Formuły jeden to jakoś bardzo często się nie zdarza, żeby kierowca takie podejście miał do rozmowy ze swoim być może przyszłym szefem. No i zobaczcie, co sam George Russell powiedział na temat tej słynnej już prezentacji. Miałem mieć spotkanie z Paddym Lowem, a już wcześniej robiłem jakieś notatki w moim zeszycie. Postanowiłem więc, że lepiej będzie je pokazać w formie prezentacji, o której będę mógł też opowiadać. Co w niej było? Nie mogę zdradzić wszystkiego, ale chodziło po prostu o inne podejście do zaprezentowania mojego charakteru, osiągnięć czy wizji na rozwój zespołu. Tak mówił o tej prezentacji George Russell. Naprawdę, czapki z głów, ciekawy pomysł. No wiemy, że ostatecznie George Russell wylądował w Williamsie, ale sezon później. Tu też jest ciekawa historia, taka króciutka, związana z tym, jak ponownie spotykał się z Paddym Lowem. On po prostu zadzwonił do Paddy'ego na jakieś dwa trzy tygodnie przed Grand Prix Niemiec w sezonu dwa tysiące osiemnastym oczywiście. No i poprosił o spotkanie z nim i z Claire Williams. No i poszło mu na tyle dobrze, że dostał fotel na sezon dwa tysiące dziewiętnaście. Dobrze, tyle o kontaktach z Williamsem, ale George Russell był, miał dość ciekawe podejście także do kontaktów z no, jednym z guru, jeśli chodzi o świat Formuły jeden, z Toto Wolffem. Posłuchajcie kolejnej historii. Przenosimy się w czasie, słuchajcie, teraz do roku dwa tysiące czternastego, a w zasadzie do jego końcówki. George Russell był wtedy w Abu Zabi na testach serii G P trzy, ale jeśli chodzi o sezon dwa tysiące piętnasty, to planował starty w europejskiej Formule trzy. Nie wiedział tylko, który zespół jeszcze wybrać, bo testował samochód dwóch zespołów. Jakimś cudem George Russell zdobył adres e-mail do Toto Wolffa. Toto Wolff, tak krótko przedstawię tę postać tym z Was, którzy go jakoś dobrze nie znają, to jest szef zespołu Mercedesa, szef mistrzów świata, człowiek, który naprawdę ma ogromną wiedzę, jak dobrze prowadzić zespół Formuły jeden. To jest no, jedna z najbardziej wpływowych osób w padoku Formuły jeden i dobrze jest mieć sojusznika w, w, w osobie Toto Wolffa. No i George Russell jakimś cudem do niego maila zdobył, postanowił napisać do niego wiadomość o godzinie dwudziestej drugiej. Stwierdził, że napisze do niego z prośbą o spotkanie, ale nie spodziewał się, że Toto do niego odpisze, więc od razu odłożył telefon, poszedł spać. No i niespodzianka. Gdy obudził się rano, zobaczył, że Toto Wolff odpisał do niego i to już piętnaście minut po tym, jak George do niego wysłał tę wiadomość. Napisał, że z chęcią się z nim spotka, przekazał kontakt do swojego asystenta, no i panowie umówili się na spotkanie. Do spotkania doszło jakieś dwa tygodnie później. George przyszedł do Toto Wolffa, no i powiedział mu, jaką ma zagwozdkę, że ma dwa zespoły do wyboru. Zespół Carlin, to jest brytyjski zespół, który wtedy używał silniki Volkswagena, i zespół Mücke, który wtedy dysponował silnikami Mercedesa. No i George zapytał się go, cóż Toto mi doradzasz, jeśli chodzi o wybór samochodu na przyszły sezon. No ale co mógł powiedzieć Toto, szef Mercedesa? Oczywiście powiedział mu: George, bierz Mercedesa i nawet się nie zastanawiaj. No i George wysłuchał jego, jego rady, podziękował za spotkanie, no i później miał dużo przemyśleń w, w swojej głowie, ale ostatecznie, słuchajcie, zdecydował, że jednak idzie w kierunku zespołu brytyjskiego, czyli zespołu Carlin, czyli tego, który używa silników Volkswagena. Czyli, no, jakby nie było, nie posłuchał się rady wielkiego Toto Wolffa. Postanowił mu nawet o tym napisać. Wysłał kolego, kolejnego maila, w którym napisał Toto, że no, wybrał zespół brytyjski, bo w nim się trochę lepiej czuje, też testy mu lepiej poszło w, w Carlinie właśnie. Toto Wolff mu na tego maila odpisał, że dziękuję uprzejmie za spotkanie, to było bardzo ciekawe się z Tobą móc spotkać, no ale jeśli chodzi o Twój wybór, to uważam, że podjąłeś złą decyzję.
No i słuchajcie, mając szesnaście lat, nie posłuchać się rady Toto Wolffa, napisać mu o tym i mieć na tyle odwagi, aby właśnie pójść wybraną przez siebie drogą. Naprawdę czapki z głów przed George'em Russellem. Widać, że jest mocno przekonany co do swoich umiejętności to, i co do swojej, swojej intuicji, tak to chyba możemy nazwać. No, koniec końców skończyło się tak, że w zasadzie żaden z panów nie mógł później powiedzieć: ha, a nie mówiłem, miałem rację. No bo w sezonie dwa tysiące piętnastym George Russell ukończył Formułę trzy, europejską Formułę trzy na miejscu szóstym. Co ciekawe, przed nim byli między innymi Stroll, Giovinazzi i, i Leclerc, ale jeśli chodzi o kierowców zespołu, który, do którego doradzał mu przejście Toto Wolff, to oni byli jeszcze za George'em Russellem, więc tak naprawdę no, żaden z panów nie mógł później triumfalnie powiedzieć, że miał rację. No ale oczywiście koniec końców kontakty George'a Russella z Toto Wolffem układały się znakomicie. Przecież jest kierowcą juniorskim George zespołu Mercedesa. No i kto wie, być może będzie w zespole Toto jeszcze kiedyś jeździł. Także to tyle, jeśli chodzi o kontakty George'a Russella z Toto Wolffem. Proponuję, żebyście teraz jeszcze posłuchali jednej historii związanej z tym, jak George Russell w ogóle zapałał miłością, wielką miłością, wielkim uczuciem do ścigania się. Ostatnia opowiastka dotycząca George'a Russella związana jest z jego bratem, który nazywa się Benji Russell, jest dwanaście lat starszy od George'a i to on jako pierwszy zaczął startować, słuchajcie, w kartingu. Jeździł z ojcem na zawody, no i w pewnym momencie zaczęło mu to wychodzić naprawdę nieźle. Był nawet kartingowym mistrzem świata, ale niestety na pewnym etapie zarzucił karierę, no i poszedł w inną stronę. A szkoda, bo dotarłem do jakichś starych artykułów, w których pisano, że to jest naprawdę jedna z nadziei brytyjskiego motorsportu. Benji Russell jeszcze chwilę popracował przy kartingu, a później, tak jak wynika z mojego śledztwa, słuchajcie, przeprowadzonego na LinkedInie, związał się z branżą medyczną. Co tam robi, to tego już nie wiem, nie byłem w stanie tego zrozumieć, bo to już przekracza możliwości mojego skromnego dziennikarskiego umysłu. W każdym razie Benji dużym wsparciem dla George'a na pewno był. No i George zyskał też na tym, że jego ojciec te błędy, które miał popełnić już, to zrobił je z, z Benjim, no a później mógł się uczyć na błędach i z George'em ta współpraca, to um, przygotowywanie go-kartów do, do zawodów na pewno przebiegały już dużo lepiej. W ogóle jeśli chodzi o rodzinę George'a Russella, tam też jest siostra, która bardzo mocno go wspiera, bardzo często jeździ z nim na, na wyścigi, więc George naprawdę ma spore wsparcie od swojej rodziny.
No i tak naprawdę, słuchajcie, jeśli chodzi o historię o George'u Russellu, to chyba wszystko, bo niestety nie ma jakoś wielu informacji na jego temat w internecie. Jestem przekonany, że w przyszłym sezonie się to zmieni, że wiele nowych, ciekawych wywiadów z nim powstanie. My też na pewno w telewizji Eleven Sports z nim kilka razy sobie, albo nawet kilkanaście, albo kilkadziesiąt zapewne porozmawiamy. No i tych historii pewnie się pojawi dużo więcej, więc może kiedyś jeszcze film o George'u Russellu nagram. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do innych moich filmów i do zobaczenia wkrótce.